Bardzo się cieszę, że dzisiaj doszło do finalizacji naszych uzgodnień, które trwały już jakiś czas. Podpisana została umowa o współpracy, która będzie korzystna, myślę, dla obu stron.
To przede wszystkim wymiana doświadczeń, to przede wszystkim wymiana wiedzy, bo zarówno my możemy się czegoś nauczyć od uniwersytetu, ale sądzę, że z naszego punktu widzenia również, tak mi się wydaje, uniwersytet też powinien skorzystać.
Tych korzyści będzie wiele, to całe spektrum, poza oczywiście możliwościami naukowymi, tak, rozwijającego się wyjątkowo Instytutu Historycznego w Szczecinie.
To, że tutaj dzisiaj się znajdujemy, jest efektem tego, że już od jakiegoś czasu odbywają się w naszym instytucie spotkania z uczniami szkół ponadpodstawowych, wykłady, warsztaty i właśnie nauczyciele z Łobza zdecydowali się jesienią przywieźć do nas swoich uczniów.
Poszerzenie umiejętności, poszerzenie wiedzy i pokazanie im, że, zresztą to już padło na tym naszym dzisiejszym spotkaniu takie stwierdzenie bardzo słuszne, że nauka, historia, humanistyka, w ogóle wiedza, którą oni przyswajają, to jest coś więcej niż tylko to, co w podręcznikach i może coś więcej niż nawet to, co mówimy my, nauczyciele. To również tego typu spotkania, poszerzenie horyzontów, zdobywanie nowych umiejętności kluczowych w przyszłym świecie.
Bardzo się na ten fakt cieszymy, że dziś udało się po prawie półrocznych działaniach, pracach, tak, dokonać tego dzieła, je sfinalizować.